Zaczął syn sprowadzać maszyny z zachodu używane, ale później się okazało, że jest zapotrzebowanie na nowe maszyny i zaczął produkować te maszyny. No od małych ilościach, jak to się mówi, od garażu do, do dzisiejszej sytuacji. Rozwijał się. No i tak, oby tak dalej szło, jak idzie, to będzie dobrze.
Wasza rodzina była wcześniej związana z rolnictwem?
Tak, jak najbardziej. Typowo rolnicze. To gospodarstwo. Mieliśmy gospodarstwo rolne specjalizujące się w hodowli trzody chlewnej, ale synowie jakoś nie mieli pociągu do tego kierunku, poszli w inny kierunek. No, także jeden syn tutaj, następny ma też firmę. Także kierunek rolniczy jest, bo produkują maszyny, ale jako taką hodowlą się nie zajmują. I dajemy też maszyny do testowania, żeby rolnicy też mogli przetestować na większych areałach. Bo myśmy to gospodarstwo nie aż takiego dużego, ale na tych dużych areałach to jest więcej wiarygodne. Taki rolnik tam powie, czy to jest dobrze, czy nie, co, co tu można ulepszyć. Też, też z tego korzystamy.
Czyli te głosy rolników są tutaj zdecydowanie dla was ważne.
Jak najbardziej, najważniejsze. Najważniejsze, bo rolnik nam powie, że to jest dobre, to jest niedobre. To i wtedy trzeba wnioski z tego wyciągnąć i tę produkcję w tym kierunku zmienić, nie? Żeby to nie, nie powielać błędów.